Rozwiąż równanie. Podpunkt a. 1 przez 1 odjąć x kwadrat, dodać 1 przez 1 dodać x równa się 2. Założenia: 1 minus x kwadrat różne od 0, czyli x kwadrat różne od 1, czyli x różne od minus 1 i x różne od 1. I drugi mianownik 1 plus x różne od 0, czyli x różne od minus 1. Czyli dziedzina to są wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem minus 1 i 1. No i teraz rozwiązuję równanie. Rozłożę ten pierwszy ułamek na czynniki, czyli 1 minus x razy 1 dodać x. Drugi mamy 1 plus x równa się 2. No i teraz to pomnożę, tak żeby się pozbyć mianowników, czyli mnożę przez wspólny mianownik, to jest 1 minus x, 1 dodać x. W pierwszym przypadku zostaje mi 1 z licznika, w drugim przypadku mam 1 plus x się skraca, czyli muszę pomnożyć przez 1 minus x, ale mnożę 1, więc zostaje 1 minus x. No i po prawej stronie mam 2 i to 2 muszę pomnożyć przez 1 minus x, 1 plus x. No a to z wzoru skróconego mnożenia wiem, że jest 1 minus x kwadrat. Czyli 2 odjąć x równa się 2 odjąć 2x kwadrat i po przeniesieniu na lewą stronę mam 2x kwadrat odjąć x, dwójki się redukują, czyli równa się 0. Zatem nie muszę tego liczyć deltą, mogę wyłączyć x przed nawias. 2x odjąć 1 równa się 0, czyli x równa się 0 lub 2x odjąć 1 równa się 0, czyli x równa się 1 druga. Dziedzina to rzeczywiste z wyłączeniem minus 1 i 1, co oznacza, że x równe 0 jest dobrym rozwiązaniem i x równe 1 druga też jest poprawnym rozwiązaniem. Czyli to są rozwiązaniem jest zbiór dwuelementowy 0 i 1 druga. I to było zrobione zadanie podpunkt A. Teraz podpunkt C. 2x przez x kwadrat odjąć 1 równa się 1 odjąć x przez x kwadrat dodać 2x i dodać 1. Założenia. X kwadrat odjąć 1 różne od 0, czyli x kwadrat różne od 1, czyli x różne od minus 1 i x różne od 1.
I drugi ułamek, x kwadrat dodać 2x dodać 1 różne od 0, x dodać 1 do kwadratu różne od 0, wzór skróconego mnożenia, czyli x plus 1 różne od 0, czyli różne od minus 1. Zatem dziedzina rzeczywiste z wyłączeniem minus 1 i 1. No i w takim razie mam 2x przez x odjąć 1, x dodać 1 równa się 1 odjąć x przez, no i tutaj już raz miałem zapisane przy dziedzinie, to jest wzór skróconego mnożenia, czyli x plus 1 do kwadratu. No i teraz, żeby się pozbyć mianowników, mnożę przez x minus 1, w tym momencie się pozbędę tego pierwszego nawiasu, no i muszę pomnożyć przez x plus 1, wtedy tego drugiego, ale jeszcze tutaj mam do kwadratu, więc żeby się pozbyć trzeciego nawiasu, mam do kwadratu. No to jeżeli pomnożę lewą stronę, to zostanie mi x plus 1, czyli mam 2x razy x dodać 1 równa się, w liczniku jest 1 minus x, no i jak skrócę, to skraca mi się x plus 1 do kwadratu, czyli zostaje x odjąć 1. Czyli 2x kwadrat dodać 2x równa się x odjąć 1 odjąć x kwadrat i dodać x. Przenoszę wszystko na lewą stronę, czyli mam 3x kwadrat. Po prawej stronie jest x plus x, czyli 2x, po lewej stronie 2x, czyli się redukuje. I przeniesiona jedynka na prawą stronę plus 1 równa się 0. 3x kwadrat jest nieujemne. Plus 1 na pewno jest dodatnie. A skoro jest dodatnie, to znaczy, że nie może być równe 0, czyli mam sprzeczność. Czyli x należy do zbioru pustego. Równanie sprzeczne to równanie nie ma rozwiązań. Podpunkt E. 2 przez x dodać 4, dodać 3 przez x odjąć 4 równa się 14. I tu od razu już zapiszę wzór skróconego mnożenia, czyli x odjąć 4 razy x dodać 4. No i bez zbędnego zapisywania od razu określam dziedzinę rzeczywiste z wyłączeniem minus 4 i 4. No i żeby rozwiązać równanie, pozbywam się mianowników, czyli mnożę razy x minus 4x plus 4, czyli jest 2 razy x odjąć 4, dodać 3 razy x dodać 4 równa się 14.
No i wychodzi z tego proste równanie pierwszego stopnia. 2x odjąć 8, dodać 3x, dodać 12 równa się 14, czyli 5x równa się minus 8 plus 12 to jest 4, przeniesione na drugą stronę minus 4, czyli 10 i po podzieleniu przez 5 otrzymuję x równa się 2. No i ostatni przykład, czwarty z tego zadania, podpunkt G, x plus 5 przez x odjąć 4, dodać 3 przez x równa się 36 i tu od razu też rozłożę na czynniki, czyli wyłączam x przed nawias i też nie będę tutaj już zapisywał, tylko od razu podam dziedzinę. Na pewno 0 i na pewno 4 i na pewno tutaj widzę, wyłączyłem x przed nawias, a zostawiłem tego x, oczywiście tego x przy tej czwórce nie ma. Mnożę to obustronnie razy x, x odjąć 4, czyli mam x razy x dodać 5 plus 3 razy x odjąć 4 równa się 36. Po prawej stronie wszystko się skraca. Tym razem mam równanie kwadratowe. 3x odjąć 12 i to 36 już też przeniosę na lewą stronę. X kwadrat dodać 8x i odjąć 48 równa się 0. Czyli delta to jest 64 odjąć 4 razy 1 razy minus 48, czyli 64 dodać 4 razy 8, 32, czyli 2, 3 dalej i 4 razy 4 jest 16, 3 dalej to jest 19, czyli 256, pierwiastek z delty jest 16, czyli x równa się minus 8 plus 16 przez 2, 8 przez 2, czyli 4, i drugi x minus 8 minus 16 przez 2 to jest minus 24 przez 2, czyli minus 12. No i x4 jest wyrzucone z dziedziny, nie należy do dziedziny, co oznacza, że nie spełnia warunków zadania, czyli nie należy do dziedziny i jedynym rozwiązaniem równania jest x równe minus 12.